Otworzyć pokrywę drukarki. Nacisnąć przycisk wysuw papieru. Wyjąć z rozwijacza pozostałą część papieru. Wyjąć szpulkę z rolki kopii. Otworzyć dźwignię docisku głowicy termicznej. Wyjąć z rozwijacza pozostałą część papieru. Zamknąć dźwignię docisku głowicy termicznej. Początek taśmy papierowej wprowadzić do szczeliny mechanizmu i nacisnąć klawisz wysuw papieru. Otworzyć dźwignię docisku głowicy termicznej. Wysunąć odcinek długości około piętnastu centymetrów, koniec wsunąć do szczeliny szpulki zwijającej, zamknąć dźwignię docisku głowicy termicznej. Nacisnąć klawisz wysuw papieru. Zamknąć pokrywę. Otworzyć dźwignię docisku głowicy termicznej. Wyjąć szpulkę zwijającą z mechanizmu. Zamknąć dźwignię docisku głowicy termicznej. Początek taśmy papierowej wprowadzić do szczeliny mechanizmu i nacisnąć klawisz wysuw papieru. Oderwać nadmiar papieru. Zamknąć pokrywę drukarki.